Siema, siemaneczko, z tej strony Cytryna TV i dzisiaj mamy nową wędkę i dziwicie się, jaką nową wędkę, którą właśnie teraz mam. Oto jest właśnie ta wędka, która jest mega fajna. Przysięgam, jest mega fajna. I dzisiaj będziemy kampić w jednym miejscu. Po prostu mam nową wędkę. To jest mega dla mnie OP. Mamy 53 poziom, czyli mamy nową łódkę. O, tutaj mają. O, Kingborg Cat Lobster L. Ja jeszcze nie zrobiłem to coś. Czekajcie, widzowie, bo tutaj są zawsze lagi, kiedy tutaj się dołączę. Nie wiem, zawsze kiedy tutaj jestem. Jesteśmy i po pierwsze mamy lepsze szczęście, żeby mieć lepszego mityka. Przyspieszenie. I lepiej mogę, patrzcie na to, rzucę sobie. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i mam dużą tą pasek. Mam w ogóle duży pasek, czyli naprawdę mityka to spokojnie. I widzowie, nie opłaca się łowić megalodona, bo dlatego, że megalodon kosztuje 8000 zł, naprawdę. A kiedyś 100 tysięcy ileś. Się mega to już się nie opłaca. Ja czekam na mityka i czekania tu, kampienie tu, żeby mieli bardzo, bardzo dużo ryb, bardzo OP ryby. Mamy legendę. Pierwsza ryba legenda. Tak ze mną nie wygra. Tak ze mną nie wygra. No i pięknie. Mamy pierwszą legendę. 450 kilogramów. No to nie jest największa waga, bo miałem większe wagi od teraz. Złota rybka. Specjalny żółty tuńczyk. Wielki rafin. One zostały złowione. Jeszcze takie dwie. To będzie mega super. Tutaj mamy wszystkie ryby. Złowione wszystkie ryby mamy.
Przeze mnie. Legend, mityk, okej. Bym prawie stracił tą rybę. No, zaczyna się. Minus 75 prędkości. Ale mi się powoli udaje przez tą wędkę. A mityk na spokojnie leci. Mityk na spokojnie leci. Na pewno to nie jest mutacyjna. To nie jest mutacyjny na 100%. Wygląda na nie na mutacyjny. Tak. To nie jest mutacyjny, piękny, fajny, ładny. Teraz mamy giganta. Dużego po prostu. Powiedzieć sobie to. No, 7 kilogramów? Bardzo dobrze. <clears throat> Boże. <clears throat> Gadać mi się w ogóle nie chce. O, mamy rybę. Dziupi. W ogóle widzowie, się pomyliłem w tym miejscu, bo dlatego, że mamy tu wszystkie ryby, a to nie jesteśmy w stronie Wielkiego Rafinu, bo tu jest Wielki Rafin. Tu jest, widzowie, Wielki Rafin. Trzeba zwędkować, co nie, widzowie? W wielkim Rafinie łowimy. Mamy mutacyjnego na dodatek. Jupi. W ogóle, widzowie, niestety nie mam tych relików. Tylko że się dowiedziałem, że ta wędka jest OP. To mówię, a dobra, kupię. I jeszcze kupiłem drugą wędkę, którą jest niestety słabsza od tej. Tylko ma Infinity Kilogram. Mamy teraz mityka. Będzie łatwiutko jego złowić. Nie wiem, dlaczego kiedyś nie mogłem tego, w ogóle nie umiałem złowić tej ryby, a teraz mogę.
Nice, udało się. Mamy kolejną OP rybę. Taka, nie jest mutacyjna, ale dobra. 5, 6, 7. W siódmym razie już mamy rybę, okej. Ty, to jest inna ryba. Czekajcie. Nie, to jest normalna, <laughs> dobra, nieważne. Myślałam, że to jest inna ryba. Nie wiem, dlaczego one tak mało kilogramów mają. Nie mam zielonego pojęcia, ale zaraz to sprzedajemy, te ryby wszystkie. Boże, ja w ogóle się już nie boję nigdzie łowić ryby, nie boję się. Się przez tą wędkę to ja w ogóle nawet mogę nawet mieć tego, ośmiornicę, co nie? Tylko ta już nie jest spokojna. Ta ryba nie jest spokojna. To ja muszę ją trochę zawalczyć się. Ona nie jest spokojna. Ona nie może, ona nie jest uspokojona się. Ona się zaraz rzuci na sam koniec. Lub się... O nie, zmęczyła się, dobra, zmęczyła się. Tak, fajnie, fajne, fajne kręcenie. Najnowsza, nie największa ryba. Największa ryba. Najlepsza. Duży, duży. Faktycznie duży jest. Dobra, idziemy to wszystko sprzedać. Widzowie, mega się opłaca tą wędkę mieć. Po pierwsze, ona może naprawdę dużo złowić. Szybko złowić, szybciej niż w ogóle mityczna wędka, którą teraz mam. To miałem. I widzowie, teraz coś smutnego powiem wam. Bo coś się dzieje naszą ulubioną mapą, bo Zatoka Roślin już się niszczy. Już widać, że jest cała już rozwalona. Tam jest wulkan, co nie roślin i wszystko to umiera. O 2000 za jedne takie ryby. 2000, 3000, 3000. I teraz największa ryba, którą 4000 zł. Czyli się naprawdę opłaca, żeby kampić 10, naprawdę wielkich 10 minut. Za 10 minut złowić 50 tysięcy ryby. 5000 złotych. Się opłaca? Tak. Mega się opłaca. Żadnych latarek nie mam. Szkoda. Adam Minelch. Minelch. Ty?